Tak samo jeżeli mamy regularne podwyżki tutaj płacy minimalnej zgodne z CAO, czyli mówię o tych podwyżkach, które dostajemy co roku, tak, w styczniu i w lipcu, no też niestety pracodawcy mają z tym problem, bo w ostatnim czasie te podwyżki były naprawdę znaczne i koszty utrzymania pracownika są w tym momencie na tyle duże, że on nie może sobie pozwolić na to, żeby zatrudnić większą ilość pracowników, albo na przykład rezygnują z różnych takich form wsparcia socjalnego, czy to były paczki, czy jakieś bony podarunkowe, czy jakieś imprezy firmowe. Oni po prostu muszą ciąć koszty, więc ten socjal taki pracowniczy jest po prostu niższy niż on był kiedyś. Jeszcze na przykład 2 lata temu, kiedy stawki były dużo niższe, mieliśmy pracodawcę, który oferował stawkę na przykład 13,80 i to była super fajna oferta, bo ona była dużo wyższa niż ta najniższa krajowa, bo on mógł sobie na to pozwolić, ale w momencie, kiedy teraz najniższa krajowa wyrównała się z jego możliwościami, bo on powiedzmy od tych 13,80 też niewiele więcej mógł to co roku podnieść, no to on w tym momencie ma ręce związane, nie może już dać więcej, bo albo zredukuje personel, żeby ten, który jest, był zadowolony ze swojej taryfy, albo po prostu będzie dawał najniższą krajową, no bo koszty produkcji będą zbyt wysokie i to wpłynie na jego konkurencyjność w stosunku do innych firm, a on chce, żeby dalej jego firma prosperowała i no nie na wszystkim da się uciąć. Są rzeczy, które muszą pozostać takie, jakie były.